Wrzesień 2018 Helin rozwiedzie się ze swoim chłopakiem. W dniu 20 września 2019 roku będzie na nią czekał na peronie stacji metra Jahnplatz w Bielefeld. Chwyta ją w uścisku głowy. Potem wbija jej nóż w twarz i głowę. Potem mówi się o mnogości żądleń nożem. Świadkowie interweniują i są też ranni, Marokańczyk i Irakijczyk. Helin przychodzi do szpitala z ranami zagrażającymi życiu, ale przeżywa. Dobre 10 dni po zbrodni jest w stanie ją przesłuchać. Sprawca próbuje uciec, ale wciąż jest aresztowany na stacji metra. Nóż znaleziono na torze tramwajowym. Prawdziwe imiona i nazwiska osób, których sprawa dotyczy, nie są znane, nawet ich narodowość. Jednak lokalna gazeta zablokowała funkcję komentarza. Publiczna inscenizacja, nóż w głowie, groźby zbrodni, wszystko to może wskazywać na próbę zabójstwa honorowego. Dodatkową wskazówką może być to, że niektóre artykuły mocno podkreślają marokańskie i irackie pochodzenie pomocników, ale milczą o pochodzeniu sprawcy i ofiary. Mogłoby to być oczywiste założenie, pochodzenie, Turcja, urodzona w Niemczech. Ale może to być też cokolwiek innego. Mówią, że ofiara jest wielokrotną matką. Sprawca nie ma prawa do kontaktu, więc prawdopodobnie jest ojcem dzieci. W czasie przestępstwa był już zakaz zbliżania się do kobiety, złożono ponad 10 zarzutów karnych. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.